Moi drodzy, na ten moment e, przygoda z tańcem w programie Taniec z Gwiazdami skończyła się tak dla Was. E, No, nie odpadliście w pierwszym odcinku, bo wtedy nikt nie odpadał, dokładnie.
Bo wtedy nikt nie odpadał.
Przeszliście płynnie do drugiego, ale czy to jest w ogóle zaskoczenie dla Was, że to już koniec na ten moment?
Tacy mocni byliśmy.
Ja przyznam szczerze, że w żaden sposób też nie kalkulowałam, kto mógłby odpaść pierwszy, czy drugi, czy, czy dojść do, do finału. Oczywiście mamy swoich faworytów, ale um, to jest show. To jest program, który nie rządzi się takimi zasadami turniejowymi. Tutaj na sukces i przechodzenie z odcinka na odcinek składa się wiele wektorów, również sympatia widzów, również no, jakiś rodzaj porównywania tego, kto, kto jak wykonał pewnie swój taniec, pewnie sugestie jury. Naprawdę nie mam, jakby trudno jest mi dzisiaj tak na szybko sklasyfikować, co mogło na to wpłynąć, ale zawsze tak jest, że ktoś musi odpaść pierwszy, więc wypadło na nas. Ja już po raz kolejny to powiem, ja nie mam duszy sportowca, więc ja się z nikim nie ścigam. Ogromnie się cieszę, że, że mogłam zatańczyć, że mogłam e, popatrzeć na siebie z perspektywy e, takiego, takiej osoby, która wyraża swoje emocje poprzez taniec. I myślę, że bardzo wiele się nauczyłam, więc to jest dla mnie jakiś taki dodatkowy, piękny zysk z, z udziału w tym programie.
To komu w takim razie teraz będziecie kibicować?
Ja na pewno przede wszystkim trzymam kciuki za wszystkich, za ich zdrowie, za fizyczność, żeby, żeby no to nie jest łatwa sprawa. Naprawdę, słuchajcie, to, że zarówno gwiazdy, jak i tancerze, to dla każdej strony jest to wymagające, więc tutaj trzymam za nich kciuki, żeby, żeby dalej cieszyli się tym, co robią. Eee, na pewno mocno trzymamy kciukę za Vanessę i Michała Bartkiewicza. Eee, ja też bardzo doceniam wkład Filipa Bobka, eee, doceniam wkład Natalii Nykiel. No także ciężko wymawiać, bo, bo ta ekipa, ta, ta edycja, choć jest to moja pierwsza, więc nie mam porównania, ale ym, mogę powiedzieć, że po prostu są wspaniali ludzie i, i życzę wszystkim dobrze, żeby realizowali tak.
Mhm.
się na tym parkiecie.
Dokładnie, absolutnie. Nic dodać, nic ująć.
Mhm. To ja jeszcze zapytam e, na sam koniec e, o dzisiejsze oceny jury, bo były one dużo mniej łaskawe niż w zeszłym tygodniu. No, jury już nie było takie pobłażliwe.
Było surowo, trzeba przyznać.
Było dzisiaj bardzo surowo, ale to chyba trochę tak jest, że no to jest show. Trzeba naprawdę patrzeć przez pryzmat tego, że to nie jest turniej, tylko po prostu show i, i po takim absolutnie, um, mam takie poczu- po-, poczucie, że w poprzednim odcinku każda para dostawała po prostu prezenty i gifty w postaci um, mniej lub bardziej zasłużonych punktów, no to tutaj rzeczywiście już było ostro, surowo, e, z czym się zresztą chyba wszystkie pary liczyły, więc nie, nie czuliśmy, że, że, że dzieje się coś, czego nie było w poprzednich edycjach, więc liczyliśmy się, że teraz będzie trochę gorzej, ale tak jak mówię, no Ja jeszcze raz to powtórzę, bo też mówiłam to tydzień temu.
Mhm.
Niespecjalnie jakby mm, w, mm, oceny jury wpływają na moje <laughs> samopoczucie, bo ja po prostu wiem, ile pracy wykonałam ze swoim ciałem, ze swoją głową, e, z, e, ile dało mi przyjemności samo tańczenie. I naprawdę, czy, czy dostałam dwadzieścia pięć punktów, czy trzydzieści pięć, kompletnie naprawdę nie, nie zmienia mojego podejścia do mnie samej i do tego, jaką piękną pracę wykonałam dzięki, dzięki Marcinowi i jak wiele, wiele cudownych, e, emocji u mnie uruchomił i jak pozwolił mi przy sobie się rozwijać i ile rzeczy potrafiłam zatańczyć, których nie wiedziałam, że potrafię, więc matko jedyna, nie można tego przeliczyć na punkty jury.
<laughs>
Sorry.
I tu stawiamy kropkę.
To prawda.
Dziękuję Wam bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.